Witajcie wszyscy w kolejnym poradniku dotyczącym gry na serwerze sevencraft kropka p l. W tym poradniku zajmiemy się wybieraniem klas dostępnych w grze. Yy, Klasy dostępne w grze sprawdzamy komendą class. Są to klasy Mag, Wojownik, Archer, Rogue i Priest. Warrior to wiadomo wojownik, może używać tylko miecza. Yy, Mag to może używać patyka jako różdżki, jakichś tam słabszych mieczy. Mm, Archer może używać łuku. Rogue to jest no łotrzyk, że tak powiem. Może posta-, może stawiać pułapki. A Priest to jest taki gościu, który leczy. Albo rzuca jakieś spell ochronne. No i żeby wyg-, wybrać jakąś klasę, klik, y, wpisujemy class, na przykład, na przykład Warrior. Za zabijanie potworów, graczy dostajemy punkt doświadczenia, za zabijanie, e, potworów dostajemy jeszcze pieniądze, które możemy wydać, ale to później. I za, y, jak się, jak się dostaje punkt doświadczenia, to oczywiście się leveluje. Levelując możemy R G start. E, levelując, e, możemy po prostu ulepszać nasze umiejętności, na przykład Strength i tutaj w przypadku wojownika Strength i Dexterity. Przepraszam, jeśli źle wymówiłem. Jeżeli chcemy dodać na przykład w Strength, wpisujemy add jeden, na przykład dwa punkty do Strength'a. Punkty dostajemy za, e, za expienie, właśnie dostajemy pięć na level. I to chyba by było wszystko. A nie, jeszcze na, na każdym chyba levelu dostajemy skille. Na początku, jak widzicie, jest to Enhance Attack. I to wszystko mamy na pierwszym levelu. Aby go użyć, wpisujemy Enhance Attack. Skill mamy aktywowany i kiedy uży-, jeżeli będziemy bić kogoś mieczem, zadajemy mu większe obraż-, obrażenia. Tak działa każdy, każdy skill. W przypadku maga musimy używać patyka jako różdżki, wpisywać skill, o właśnie ktoś teraz bawi y, skillem piorun. Musimy po prostu wpisywać skill, nazwę skilla i używać różdżką. W przypadku, y, Łotrzyka jest to bodajże miecz, w przypadku Archera łuk, a w przypadku, y, Priesta też bodajże patyk. Jeżeli będziecie mieli, mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach pod filmikiem. Dzięki za uwagę.